Pycha. Ale słodka. Cześć kochani, z tej strony Agnieszka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z naszej ziemi obiecanej. Stoję przy czereśni. Jak widzicie, ona już ma sporo owocu, jest czerwony i naprawdę już coraz bardziej słodki. W przeciągu kilku dni możemy zrywać owoce, wkładać do słoi, a potem cieszyć się kompotami jesienią i zimą. Ale jest pewien problem. Szpaki też wiedzą, że mamy te owoce i zaczynają przylatywać rano, wieczorem i w południe i objadać nas po prostu z tego, co powinno być dla nas. Tak więc przygotowałam trochę materiału, który powieszę na drzewie jako straszak. Mam nadzieję, że zadziała. Jeżeli nie, to wyciągnę ciężką altyrelię w postaci dużych reklamówek. Takie reklamówki stosuje mój tata u siebie w ogrodzie i one odstraszają szpaki, no ale wizualnie nie są zbyt atrakcyjne. No ale wybierając przez 2 tygodnie czy tydzień brzydkie drzewo, czy brak owoców, oczywiście wybieram to pierwsze i posiadanie owoców. Tak więc jeżeli nie poskutkuje ta metoda łagodniejsza z różnymi takimi świecidełkami, które powieszę na drzewie, to jutro przywiążę po prostu reklamówki. Zapraszam Was zatem do odcinka, który traktuje o tym, jak uchronić owoce czereśni przed tym pasożytem, który tutaj przylatuje co chwilę, czyli szpakiem. Zapraszam. Mam tutaj kilka takich podstawek do tortów. One są złote. Tnę takie koło na 4 części, tak jak już przecięłam to pierwsze. Dziurkować będę dziurkaczem i przewlekać, wybrałam żółtą wstążkę do tego, więc żółtą wstążką będę przewlekać. Poczekajcie, słuchajcie, bo słyszę szpaka. Właśnie, na razie klaszczę na nie. Ok. Kolejny trójkąt, dziurka, wstążka i jedziemy. Oczywiście można próbować z płytami. Mój tata też próbował z płytami i jakoś mu te płyty nie działały. Ten odblask, który płyty dawały, mimo wszystko nie odstraszał tych ptaków. Mam nadzieję, że to poskutkuje. U teściów też wymyśliliśmy taką metodę. Tutaj niestety w Kaliszu nie kupiłam, nie znalazłam. Są takie kurtyny złote, świecące na imprezy, takie frędzle. Można je kupić na przykład w takim chińskim sklepie. I to udało mi się kupić w Sanoku, tam na Podkarpaciu, ale tutaj w Kaliszu nigdzie w sklepie nie widziałam.
I to też można przywiązać, to też się świeci, rusza mocno na wietrze. I na grządkach to teściowej działa. Nie przymocowywała jeszcze takich odstraszaczy na drzewo z czereśnią, bo oni mają późniejsze czereśnie, więc jeszcze nie było potrzeby. No a u nas już jest. Wspinam się, słuchajcie, na drzewo. Teraz jestem jakieś 3 metry nad ziemią, za chwilkę będę wyżej, tak aby móc jak największą ilość gałęzi osłonić przed intruzem, przed szpakiem. Zdecydowałam się, że od razu dzisiaj będę używała tych reklamówek, o których Wam wspominałam, ponieważ podkładek na torty jest zdecydowanie za mało. To jest kropla w morzu potrzeb. Drzewo jest duże, dużo gałęzi, dużo owoców, więc od razu, jak już dzisiaj pracuję wokół tego drzewa, to po prostu te reklamówki powieszę. Mam do Was ogromną prośbę. Jeżeli Wy macie czereśnie, pies u sąsiadów. Jeżeli macie czereśnie i macie jakiś dobry patent, wszystko się trzęsie. I macie jakiś dobry patent na to, jak bronić się przed szpakami, dajcie znać. W przyszłym roku po prostu będziemy mądrzejsi. No dobra, wchodzę wyżej, powieszę kilka jeszcze reklamówek, które mi zostało. No i będę powoli za chwilkę kończyła. Powiesiłam wszystkie reklamówki, jakie miałam. Okryłam około 25% drzewa, to nie jest dużo. No ale tyle, ile mogłam, tyle zrobiłam. W pewnym momencie wisiałam na drzewie, bo troszkę mi się przekrzywiła drabina i wołałam głośno do sąsiada, żeby mnie ratował. Przybiegł, wyprostował drabinę i działałam dalej, tak więc fajna przygoda. Iście po prostu z Zielonego Wzgórza, można powiedzieć. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie z naszej ziemi obiecanej. Mam nadzieję, że będę mogła powiedzieć Wam, że uratowaliśmy jak największą ilość czereśni i że mamy dużo słoi na zimę. Miejcie się dobrze, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że następnym razem z ziemi. Do zobaczenia.